Od dziecka większość ludzi mogła widzieć we mnie przykład. Mogła widzieć, jak się udzielam, jak pomagam, jak zdobywam, jak sobie radzę. E, wiele rzeczy w moim życiu tak naprawdę wyglądało świetnie. I mogłoby się wydawać, że moje życie było świetne, udane, wygrane e, i zawsze było piękne i kolorowe. Ale tak nie było. Bo kiedy wychodzimy do ludzi, to jest jedna strona życia. Ale pytanie, co się dzieje, gdy jesteśmy sami ze sobą, kiedy nikt nas nie widzi, w czterech ścianach swojego pokoju. Historia, którą opowiem, jest historią mojego życia, mojej młodości i tego, co przeżyłem, ale też tego, co się zmieniło. Kiedy byłem w wieku przedszkolnym, zacząłem oglądać bajki. Taka prozaiczna rzecz i wydawać by się mogło, że nic, nic strasznego. Mieliśmy limity w domu, rodzice dbali o to, żebyśmy za długo nie siedzieli na komputerze z moim e, rodzeństwem. No ale jednak e, dałem się wciągnąć, że tak powiem. I spodobało mi się to i wiadomo, mieliśmy limity, e, ale z wiekiem, kiedy się rośnie, to człowiek zaczyna się buntować w wieku nastoletnim, wiadomo. No i wywalczyłem sobie coraz więcej czasu przed komputerem. Coraz więcej czasu e, właśnie na graniu w grę już potem, e, na oglądaniu filmów. E, I bardzo mi się to podobało i zacząłem odnajdywać w tym taką satysfakcję i doszło do tego stopnia, że kiedy byłem nastolatkiem, każdy weekend i każdy wolny czas poświęcałem właśnie temu, aby usiąść przed komputerem, aby grać w gry. Otworzyłem też własny kanał na YouTubie, który dawał mi niezmierną radość i niezmierną satysfakcję, dlatego że były tam polubienia, subskrypcje, można powiedzieć taki mały fame i bardzo mnie to jarało i bardzo po prostu e, czułem się zaszczycony, że inni ludzie chcą mnie oglądać i chciałem tego więcej. A więc e, kiedy miałem pomagać rodzicom w ogrodzie, to już nawet nie było za bardzo mowy, czy mi się chce, po prostu e, robiłem to z przymusu, ale jak tylko mogłem, to uciekałem do pokoju, zamykałem się właśnie w czterech ścianach. A przy tym wszystkim wszyscy widzieli dookoła w szkołach, e, najpierw w podstawowej, potem w gimnazjum, e, właśnie, że, e, że jest wszystko okej, że sobie radzę, że i sportowych osiągnięciach miałem sporo i, i takich naukowych można powiedzieć też. E, zawsze gdzieś tam te oceny były okej. To życie było takie właśnie na zewnątrz bardzo ułożone, wszyscy znajomi, sąsiedzi, przyjaciele, nawet w kościele. Ludzie mówili, że jaki przykładny synek. Ale w domu, w domu było moje prawdziwe oblicze i tylko y, moi bliscy tak naprawdę wiedzą, y, jak to wyglądało. E, I takie podwójne, można powiedzieć, życie wynikało właśnie z tego, że teraz to widzę, byłem uzależniony od gier komputerowych. Pozwoliłem na to, żeby dać się temu wciągnąć i to, co najpierw wydawało się niewinnymi bajkami, przerodziło się w pożądanie tak naprawdę uwagi innych ludzi poprzez to, że nagrywałem rzeczy na internet, grając w gry, udostępniając je, ale też po prostu spędzając czas przed komputerem każdego, każdego weekendu. I teraz mogę powiedzieć, dzięki Bogu to się zmieniło. Bo nie wiem, gdzie bym był dzisiaj, gdyby to dalej mnie wciągało. Bo to jest jak bagno, które po prostu, yy, jeżeli raz do niego wejdziesz i wchodzisz coraz głębiej, to tak naprawdę coraz trudniej wyjść, bo to naprawdę daje spełnienie. Granie w gry naprawdę może zaspokoić pewną pustkę twojego życia, ale to się dzieje tylko wtedy, kiedy w nie grasz, a kiedy, kiedy nie grasz, to cierpisz. I dalej wracasz, i dalej idziesz z powrotem. I ja dalej szedłem, ja dalej wracałem. Każdego momentu myślałem o tym, żeby wrócić do, do komputera, bo, bo nie miałem, że tak powiem, tego, tego środka do, do uspokojenia mojego wnętrza. I tak. I, i był taki dzień, szóstego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, kiedy po prostu miałem, miałem tą łaskę, że mogłem zrozumieć, w jakim miejscu jestem. Bo wychowałem się w chrześcijańskiej rodzinie, wychowałem się w rodzinie o wartościach moralnych, o wartościach społecznych bardzo wysokich. E, rodzice zawsze dawali nam bardzo dobry przykład. E, więc tak naprawdę miałem się od kogo uczyć, ale, ale ja, nie, ja nie chciałem, bo, bo ja chciałem po swojemu. Ale to był dzień, w którym przez pewien film, przez pewien film, e, który obrazował wędrówkę e, człowieka przez życie, była, e, była taka scena w niej, w której diabeł atakował człowieka. Tam był po prostu pokazana taka, taki atak i wtedy w czasie tego filmu miałem tą łaskę, że zobaczyłem, że ja jestem dokładnie w miejscu, w którym e, idę prosto do miejsca, z którego pochodzi diabeł, e, czyli do piekła, bo muszę wspomnieć, że też żyłem w bardzo wielkiej ciemności w tym czasie. E, każdego dnia, kiedy szedłem spać, bałem się, że jakiś samolot spadnie na nasz dom, bo był wtedy okres, kiedy była katastrofa w Smoleńsku wspominana. Był to czas, w którym bałem się chodzić przy drodze. Był to czas, w którym bałem się zasypiać, bo po prostu ciemność, która mnie otaczała, takie po prostu w myślach, no nie dawała mi spokoju tego, gdzie się znajdę po śmierci. Tak samo, kiedy wchodziłem do ciemnego pokoju, ja po prostu pierwsze, co biegłem w panicznym strachu, żeby tylko znaleźć włącznik światła, bo bałem się, że zaraz jakaś zjawa wyskoczy i mi coś zrobi. Tak samo szedłem przez ciemny ogród, ja po prostu biegłem, leciałem Pędziłem wręcz, żeby tylko dosłownie sprintem. To się wydaje śmieszne, ale sprintem leciałem przez ciemny ogród z latarką, bo się bałem, że coś mnie zaraz dorwie. I to było moje młodzieńcze życie, nie? A więc, tak jak mówiłem, na zewnątrz, w szkole, w kościele, wśród przyjaciół, znajomych, wszędzie, w miejscach publicznych było ok, ale jak przychodziło co do czego, kiedy zostawałem sam ze sobą i jeszcze gorzej z ciemnością, to e, no totalne in, in, inne życie. E, straszne życie, ciemne życie. I teraz wrócę do tego, co mówiłem o tym szóstego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. To był wieczór, w którym zrozumiałem, że jeżeli wtedy nie podejmę decyzji, no to, to nie wiem, to nie, miał, nie wiem, czy miałbym jeszcze taką okazję. Decyzji o tym, żeby zrobić coś z tym faktem, że mogę oddać swoje życie Bogu, że mogę być wolny od ciemności, która mnie otacza, że mogę być wolny od e, wszystkich takich ciężarów, które nosiłem. E, poszedłem na górę spać, ale niestety, stety, niestety, nie mogłem zasnąć. I wiedziałem, że po prostu muszę ten temat załatwić. Poszedłem na dół do rodziców. E, oni wiedzieli, jak to zrobić, bo oni też już się pojednali wcześniej z Bogiem i poprowadzili mnie w takiej modlitwie szczerej, e, mojej własnej, prostej, ale w której powiedziałem Bogu, że chcę wyznać Mu swoje grzechy i chcę oddać Mu swoje życie, że Boże, ja już nie chcę dźwigać tych ciężarów, ja już nie chcę bać się ciemności, ja już nie chcę przede wszystkim być bez Ciebie, bo wiem, że nie mam pewności zbawienia i zaprosiłem Jezusa jako Pana i Zbawiciela mojego życia. I to był dzień, to była pierwsza noc, w której poszedłem spać bez lęku przed śmiercią, bez lęku, bez lęku przed tym, że się nie obudzę, yy, po prostu, że się obudzę, nie wiem, w piekle. Yy, bez lęku po prostu zacząłem żyć, chodząc do pokoju z odwagą, już mnie nic nie straszyło. Bo, bo dałem swoje życie Jezusowi i On zabrał cały ten ciężar. To, co mi diabeł chciał wcisnąć, zostało, zostało odsunięte. I to był początek zmian. Bo to nie był moment, w którym się wszystko zmieniło. Ale to był początek. I dalej, jak patrzę na moje życie, z gier zostałem uwolniony po no, jakimś jeszcze czasie grałem w gry, ale zostałem z nich uwolniony, bo był taki dzień, w którym straciłem kanał na YouTubie, też takim naprawdę skomplikowanym trafem, ale straciłem kanał na YouTubie. Skończyło się źródło to, czego budowałem, całe moje spełnienie życia. Bóg się o mnie upominał, żebym zaczął szukać tego spełnienia w Nim. A potem, kiedy straciłem ten kanał, zostałem uwolniony w ogóle z grania w gry komputerowe. Po jednej modlitwie w kościele wróciłem do domu, e, siadłem do komputera i po prostu poczułem taki, taką wolność w tym, żeby odinstalować wszystkie gry, które miałem na komputerze. Całą platformę Steam, którą miałem z grami, e, Origin, jakieś inne platformy, które są z grami, po prostu wszystko po kolei przeleciałem, odinstalowałem i byłem całkowicie wolny. W jednym po prostu momencie to ze mnie zeszło. Ja po prostu Pamiętam, nawet chyba poszedłem mamie się pochwalić, że wszystko odinstalowałem i od tamtego czasu może kilka razy jeszcze jakąś grę zagrałem, bo gdzieś tam jakiś nawrót, jakiś chciałem coś sobie no, nowo spróbować, ale byłem wolny. I już potem w ogóle nie, nie próbowałem i do dzisiaj jestem wolny całkowicie od tych gier, które zabierają mi każdy weekend mojej młodości. Po prostu wolność przyszła, wolność totalna. I niestety był moment upadku znowu. Otóż otarłem się o pornografię i rzeczy z tym związane. Na szczęście tylko się otarłem, nie wchodziłem jakoś głęboko, bo już we mnie była taka jakaś bojaźń Boża, ale e, jednak diabeł próbował mnie na nowo ściągnąć w dół, na nowo przyszpilić i e, sprowadzić do miejsca, z którego zostałem wyciągnięty, bo uzależnienie może być wszystko, to może być e, gra komputerowa, pornografia, to może być jedzenie nawet, to może być, nie wiem, spanie, to może być lenistwo, cokolwiek, ale e, uzależnienie to jest po prostu coś, co nie pozwala nam żyć w pełni wolności, w pełni tego, co e, Bóg zaplanował dla nas ludzi, czyli po, po pierwsze, mając spełnienie, nie mając nic, bo do takiego miejsca mnie Bóg wprowadził, ale o tym, o tym jeszcze powiem. I kiedy tkwiłem tak y, gdzieś ocierając się o tą, o, o tą sferę y, właśnie pornografii, to na, dzięki Bogu po prostu miałem taką łaskę, że pewnego wieczoru na nowo Bóg mi pokazał, że to jest grzech, że tkwienie w takich rzeczach to jest y, szkodzenie samemu sobie, to jest szkodzenie swojemu ciału, to jest y, szkodzenie po prostu swojemu życiu, to jest poniżanie samego siebie. I ja mogę być od tego uwolniony. Po prostu też to powiedziałem, Boże, weź to, ja już nie chcę się z tym w ogóle łączyć, w ogóle o tym myśleć, ale chcę być wolny. I Bóg to zabrał ode mnie. I też to był jeden wieczór, po którym po prostu czułem, jak jest te już całkowicie to jest odcinane ode mnie. I to była, to była taka nastoletnia, nastoletnia młodość. I można powiedzieć, że potem życie już dalej e, było ustabilizowane, już byłem e, coraz, można powiedzieć, bliżej Boga, ale była kolejna rzecz znowu, która zaczęła zajmować moje miejsce w życiu, czyli film. Film, filmowanie, montaż filmów. E, no, grałem w gry komputerowe, montowałem filmy wcześniej e, na YouTube'a i gdzieś tam te umiejętności zostały, e, zostały w moim życiu. E, I też widzę, jak Bóg niesamowicie tego użył, bo zacząłem potem służyć w kościele też, jak przyszedł, przyszła pandemia, transmisję z nabożeństw zrobić. Już wszystko umiałem w tym czasie, bo już gdzieś tam wcześniej się z tym zetknąłem i Bóg to użył i to Jemu chwała z tego, że On po prostu przeistoczył zło w dobro. Bóg to potrafi, On jest w stanie twoje życie również w miejscu, w którym dzisiaj jesteś, stworzyć coś pięknego. I Bóg wyciągnął mnie właśnie z tego uzależnienia od gier do, do, do filmowania. Ale w tym wszystkim zatraciłem się. Po prostu z tygodnia na tydzień ciągle myślałem o tym, żeby zrobić coś nowego, żeby nakręcić coś nowego, żeby stworzyć coś nowego, jakąś nową produkcję. Coraz bardziej zajmowało to mój czas, każdy wieczór po prostu poświęcałem do późnych godzin temu, aby jak najwięcej zrobić z filmowania rzeczy.
I Bogu też to się nie podobało, bo zacząłem pokładać moją ufność i takie moje spełnienie znowu już nie w grach, ale w filmie. Wydawałoby się też coś fajnego, no ale to już był taki, powiedzmy, pracoholizm. I Bóg też mnie z tego musiał wyciągnąć. I miałem taki wieczór, w sumie to okres wieczorów, okres chyba dwóch miesięcy, w których po prostu wyraźnie Bóg mi pokazywał, że albo on, albo ten film. I albo Bóg stanie się twoją pełnią spełnienia, albo Bóg stanie się tym, który, który jest nieskończony, no albo rzeczy tego świata, które ciągle się zmieniają, ciągle są zmienne, będą cię uzależniać od siebie. I ja po prostu nie umiałem żyć bez pracy, nie umiałem żyć bez pracy nad filmami na przykład, nie? W tym wypadku. I, i Bóg też mi pokazał, że Szymon, ja cię kocham. Szymon, ja cię kocham i ja chcę, abyś ty był wolny, abyś ty nie musiał czuć się spełniony, kiedy robisz film, kiedy nawet służysz w kościele, kiedy nawet e, jakieś fajne rzeczy innym ludziom robisz. Ja nie chcę, żebyś ty się czuł spełniony wtedy, kiedy ty coś robisz, ale chcę, żebyś czuł się spełniony przez to, kim jesteś. Żebyś czuł się spełniony przez to, jakim cię stworzyłem i przez to, co ci dałem, a to jest moja miłość. To Bóg do mnie mówił. I ja po prostu miałem taki sezon dwóch miesięcy, przez których po prostu co wieczór ja się po prostu kładłem, ryczałem w poduszkę, ryczałem po prostu na, na moim łóżku i mówiłem: Boże, dlaczego mi zabierasz film? Bo czułem po prostu, że Bóg mi to jakby zabiera z serca, że powołuje mnie do czegoś innego i ja czułem, że ja tracę ten film, że ja tracę po prostu tą e, taką miejsce, w którym się pewnie czułem, bo umiałem pewne rzeczy już robić i to mi dawało taką przestrzeń, na której mogłem się realizować, wiedząc, co nastąpi, śledząc swoją, można powiedzieć, przyszłość, kreując trochę ją, jakąś tam firmę już chciałem zakładać i tak dalej. I to wszystko też było takim miejscem zniewolenia, które nie pozwalało mi żyć w pełni wolności. Ale Bóg znowu w swojej łasce przyszedł i znowu mi pokazał, że ja Mu to mogę oddać. Że ja Mu to mogę oddać i że ja mogę mieć miejsce spełnienia w Nim. I był taki wieczór, w którym powiedziałem: Boże, okej, ja Ci oddaję cały ten film, ja Ci oddaję wszystkie te projekty, ja Ci oddaję wszystkie rzeczy, z którymi się zajmuję. Panie, jeżeli Ty chcesz, żebym nawet nie robił tych filmów, zabierz to wszystko. I wam powiem, to był wieczór przełomu. To był wieczór przełomu, w którym niczego nie straciłem, ale zyskałem. Wszystko, co mogłem zyskać. Zyskałem, zyskałem taką po prostu, można powiedzieć, drogę. Otworzyłem serce na to, aby Bóg mnie zaczął pokazywać, kim On jest. Bo Bóg nie jest Bogiem, który daje nam zbawienie, zabierze ten brak pewności, powiedzmy, życia po śmierci yy, i masz już zbawienie, Masz już, jeżeli pojednałeś się z Bogiem, masz już pewność życia wiecznego, e, wiesz, że jak ciało to przejdzie, to idziesz do nieba, e, ale tak naprawdę to dalej żyjesz po prostu życiem takim z dnia na dzień. Ja takim życiem żyłem, ja takim życiem z dnia na dzień, e, swoim życiem żyłem i nie wpuszczałem Boga do każdej sfery, ale Bóg mi pokazał, że jeżeli wpuszczę Go do każdej sfery mojego życia, do każdej sfery, w której e, funkcjonuję, czy to jest moje życie prywatne, czy to są moje wieczory, czy to jest moja praca, czy to jest y, moja relacja z innymi ludźmi. Jeżeli Boga wpuszczę do każdej sfery mojego życia, to to jest miejsce, w którym Bóg będzie objawiał swoją chwałę i ja nie będę musiał sam nieść ciężaru mojego życia. Ja przestałem nieść ciężar mojego życia, przestałem y, kreować swoje życie. Ja po prostu powiedziałem: Boże, Ty planuj moje życie, Ty planuj y, to, co Ty chcesz czynić w moim życiu. I to był moment, w którym mogłem doświadczyć takiej, takiej po prostu drogi z Bogiem y, też. Krótki czas po tym, jak oddałem Bogu, powiedziałem, ja chcę, żebyś Ty był, żebyś wziął to filmowanie, żebyś wziął tą każdą sferę mojego życia. E, zacząłem brać udział w takiej szkole, e, w której mogłem poznawać to, kim Bóg jest. Poznawać na nowo, w sumie pierwszy raz tak naprawdę świadomie, e, do czego jestem powołany jako człowiek na ziemi. Że ja nie jestem powołany do tego, żeby mieć fajną pracę, ja nie jestem powołany do tego, żeby kreować sobie fajną przyszłość, ale jestem powołany do tego, żeby znajdywać moje spełnienie w Bogu. I to jest bezwarunkowe spełnienie. Ja nie muszę pracować, ja nie muszę, e, że tak powiem, robić tych rzeczy, które umiem. E, nie muszę robić, nie wiem, kolejnych filmów, tak na moim przykładzie mówiąc, nie muszę robić kolejnych e, produkcji, jakichś fajnych projektów, żeby czuć się spełniony. Ja nie muszę grać w gry już, ja nie muszę po prostu e, robić czegoś, żeby być spełniony. Bo moim spełnieniem stał się Bóg. Moim spełnieniem stało się to, kim jestem. Jestem dzieckiem Bożym i ja wiem, że mój tata w niebie, on się o mnie troszczy. Ja wiem, że mój Bóg, Bóg, który stworzył każdego człowieka na tej ziemi, On kocha mnie bezwarunkowo i cokolwiek by się nie stało, ja wiem, że ja jestem Jego dzieckiem i że to On mnie prowadzi i że to w Nim mogę pokładać każdą moją myśl, każdą, całą moją przyszłość. I to jest niesamowite, bo to jest miejsce, do którego każdy z nas jest zaproszony, aby odkrywać Boga takim, jakim On jest. I Bóg wcale nie chce, abyś żył tym zwykłym życiem. Jeżeli żyjesz w ciemności, tak jak ja żyłem kiedyś, jeżeli żyjesz w takim miejscu, w którym czujesz, że po prostu nie radzisz sobie, że cały czas niesiesz to życie sam, sama i po prostu każdy dzień to jest zmaganie, każdy dzień to jest e, jakieś takie po prostu zmaganie się nawet z samym sobą i z myślami w sobie, przynieś to Bogu. Bo Bóg nie powołał nas do tego, abyśmy żyli jako osoby oddzielone od Niego, ale jako Jego dzieci, jako synowie i córki Boże, którzy mogą naprawdę cieszyć się wolnością, wolnością w Nim, wolnością, e, radością, pokojem, miłością. Jezus cię kocha. On umarł za ciebie na krzyżu i On nie chce, abyś się dalej zmagał. On ci może dać życie, jeżeli tylko zaprosisz Go do swojego życia, jeżeli wyznasz Go swym Panem i, prze- i powiesz Mu, że przepraszasz Go za wszystko, co uczyniłeś i chcesz, aby On dalej prowadził twoje życie. Ale jeżeli już pojednałeś się z Bogiem, ale żyjesz w pustym miejscu, żyjesz w miejscu, w którym e, jest taka pustka i takie po prostu wiesz, że masz to zbawienie, ale dalej gdzieś tam idziesz przez to życie i czekasz tylko na ten finisz w niebie, a teraz jakoś sobie trzeba poradzić i codzienność życia cię przygniata.
Jest więcej z Bogiem. Bo Bóg każdego dnia chce się nam objawiać na nowo. I nieważne jak jest ciężko, nieważne ile rzeczy jest na głowie z dnia, czy coś innego, nieważne ile trzeba rzeczy zrobić, czy w pracy, czy w jakichś obowiązkach codziennych. My możemy mieć pokój w Bogu, my możemy mieć e, radość ponad wszystko, jeżeli tylko każdego dnia trwamy z Nim. Bo to mi Bóg pokazał, że ja w ogóle z Nim nie trwałem. Ja się, ja oddałem Mu swoje życie, ale nie trwałem z Nim w relacji codziennej. Ale kiedy zacząłem każdego dnia oddawać Mu swój czas, oddawać Mu się w modlitwie, uwielbiać Go, zgłębiać Biblię, prosić Go o pragnienie tego, aby zgłębiać w ogóle Biblię, że mi się chciało, to nagle to pragnienie przyszło, nagle to się stało dla mnie pokarm, którego ja pragnąłem i to zaczęło zmieniać moje życie od wewnątrz w ten sposób, że już nie widzę innego miejsca spełnienia, które byłoby tak głębokie, tak bez, niewyczerpane, którym ja nie muszę nic y, kreować, żeby coś y, osiągnąć, ale po prostu mogę przyjść i mogę rozkoszować się tym, co Bóg ma dla mnie i tym, co po prostu On mi daje, bo to jest mój Ojciec w niebie, który nie opuści mnie nigdy. I to jest największa y, radość, jaka ci może tu spotkać. Nawet jak nie masz nic, nawet jak y, wszystko ci się sypie, ty możesz mieć po prostu pewność w Bogu i możesz zacząć wchodzić w miejsce Jego zwycięstwa, w miejsce Jego autorytetu. Ja też to musiałem zrozumieć, że mamy zwycięstwo w Bogu, że mamy autorytet nadany przez Boga. Jeżeli my wiemy, kim jest nasz Bóg, jeżeli Go poznajemy, jeżeli wiemy, kim tak naprawdę jest Bóg, to my naprawdę możemy chodzić w Jego zwycięstwie każdego dnia i nie dać się diabłu poniżać. Nawet jeżeli chodzi o myśli. Ja miałem wielki problem z moimi myślami też. Po prostu o tym, żeby moje myśli były zawsze we właściwym miejscu. Aby nie załamywać się, aby nie snuć miliona różnych wątków i możliwych rozwiązań danej sytuacji, ale powiedzieć: Boże, Ty masz kontrolę, ja się poddaję Tobie. I wtedy przychodzi pokój, wtedy przychodzi życie, a rozwiązania po prostu same się pojawiają. I tak jak dzisiaj to świadectwo, też w pewien sposób rozwiązania same się pojawiły, żeby, żeby była możliwość, żeby to zrobić. To wierzę, że to, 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 to co powiedziałem, historia mojego życia, może ci pomóc wyjść z miejsca, w którym dzisiaj jesteś. I może pomóc ci naprawdę poznać Boga takim, kim On jest, bo to jest nasz Bóg, pełen miłości, który nas stworzył, który powołał nas do relacji z sobą i który daje nam naprawdę poznać siebie, jeżeli tylko Go prosimy. Wołaj do mnie, a odpowiem Ci i oznajmię Ci rzeczy wielkie i niedostępne, o których nie wiesz, mówi Bóg. Jeremiasz trzydzieści trzy trzy. To jest werset dla Ciebie. W jakimkolwiek miejscu jesteś, zawołaj dzisiaj do Boga. Rzuć Bogu wyzwanie. Boże, ja chcę Cię poznać. A zobaczysz, że Bóg odpowie, bo On jest wszechobecny, wszechmogący, pełen miłości nieustannej i wierności. I On Cię ukochał. Posłał swojego Syna, Jezusa, aby umarł za Ciebie. Czy jest większa miłość niż wtedy, kiedy jeden za drugiego daje swoje życie?
Wydaje mi się, że nie ma. Tą miłość Bóg ci okazał przez swojego Syna. Przyjmij to dzisiaj i rozwijaj tą relację. Wejdź głębiej, poznaj Go. Poznaj Boga. On cię kocha.